Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Na początku chcę Wam podziękować za to, że komentujecie propozycje gier, jakie kolejne mogą się pojawić na kanale. I tutaj mówię konkretnie o grach na telefon, ponieważ dalej nie mam komputera i nie mam na czym montować filmu, także jeżeli w trakcie coś wyskoczy, dostanę wiadomość czy coś, nie mam jak tego zmontować, także miejmy nadzieję, że to się jednak nie wydarzy. No i cóż, jeżeli chcecie pomóc mi zbierać na komputer, to dalej zostało jeszcze troszeczkę popsocketów i szczegóły macie w opisie tego filmu. No i cóż, już nie przedłużam, tylko zaczynamy odcineczek. Także zacznijmy w ogóle od tego, co to jest BP. BP to jest tak jakby nasza siła w grze. Możemy sobie popatrzeć na nie po lewej stronie, tak, przy naszym niku, gdzie Wam również pokazuję godzinę, poziom naładowania baterii, jak tam Wi-Fi i tak dalej, i tak dalej. <coughs> Przepraszam. Albo możemy sobie zobaczyć, kiedy patrzymy na nasze EQ na przykład, teraz pod moją postacią. BP odpowiada, bym powiedziała, że tak najbardziej za obronę naszej postaci, ale też trochę na to, jak mocno nasza postać bije w moby. Dlatego, tak jak mówię, uznajmy, że BP to jest nasza taka siła w grze. No dobrze, ale już tutaj nie przedłużam. Powiedzmy sobie, jak można zwiększać te BP. Najbardziej oczywistą taką, <laughs> przynajmniej według mnie, oczywistym sposobem, tak, to jest raz, jak levelujecie i widzicie właśnie, że Wam BP idzie w górę, a dwa, jak zmieniacie po prostu sobie EQ na lepsze, prawda? I w tym momencie ja mam tak jakby najlepsze, łatwo dostępne EQ. I jeżeli właśnie chcecie takie zdobyć, to możecie robić do tego specjalne Demonic Nesty. Możecie też otwierać specjalne takie nagrody, skrzyneczki i tak dalej. Ale możecie też po prostu sobie kupić tutaj w Equip, gdzie jest S-Grade Gear. No i to Frost Dragon to jest akurat na 130, a niżej jest Red Dragon, który jest na 120 level. Jeżeli chodzi o EQ, tak w zasadzie sposobów, żeby je jakoś ulepszać, zmieniać i tak dalej jest masa, także nie będę tutaj się rozgadywać, wymieniać, pokazywać wszystkiego. Pokażę Wam tylko takie podstawy, które powinniście sobie sprawdzać, czyli na przykład można zrobić Enchance, No akurat teraz nie wyszło. O, widzicie? I BP od razu poszło w górę. Można sobie robić spiritualize. Nie wiem czemu, ale za każdym razem ciężko mi to wymówić i wymawiam jakoś trochę inaczej. No, mniejsza. Co tam jeszcze możemy tutaj robić? Możemy robić upgrade, ale ja już jakby darmowy zrobiłam, teraz tylko i wyłącznie za DPN mogę. Można robić enchant, można robić refine i tak dalej, i tak dalej. Także tak jak mówię, jakby tutaj sposobów macie pełno i to nie są <laughs> jedyne sposoby. Także jeżeli byście chcieli takie totalne, totalne rozgadanie się o EQ, to po prostu zostawcie w komentarzach, że chcielibyście o tym film. I zresztą nie tylko o EQ, o wszystkich sposobach, o których będę teraz wspominać. I jeżeli będzie coś niejasnego, będzie jakieś pytanie, tak, jeżeli to będzie pytanie na zasadzie, że mogę od razu Wam odpowiedzieć krótko, nie ma sprawy, odpowiem od razu w komentarzach, ale jeżeli będzie to coś, gdzie jest kilka sposobów, albo jest to bardziej skomplikowane, to po prostu zrobię dla Was o tym film. Także śmiało, nie bójcie się, komentujcie i pytajcie. No dobrze. Kolejna rzecz to są kostiumy. Jak widzicie, teraz na sobie mam kostium, ale mogę Wam też pokazać, tak, który ile daje. Mniej więcej, także na przykład teraz sobie zdejmę skrzydełka i jak widzicie 885 w dół, założę skrzydełka 885 w górę. Także kostiumy, skrzydełka, wszystko możecie zdobywać na różne sposoby. Kostiumy możecie zdobywać, robiąc parę razy pod rząd nesty. Możecie je sobie kupować w sklepach, na przykład tutaj powinny być, proszę bardzo. Tutaj też coś, nie, to Guild Shop, przepraszam, źle mówię. Tutaj też nie ma, czekajcie, gdzie to było. Na God's Bazaar wiem, że było, ale tutaj to nie mam pojęcia, jak zbierać te rzeczy, oprócz tego, co mam 64. Także macie naprawdę do wyboru, do koloru. Tutaj też powinny być jakieś tam specjalne rzeczy, typu macie na przykład monty, bo za pojazdy też można zdobywać, o tym zaraz też wspomnę. Także tak w zasadzie sposobów macie nieskończenie wiele, tym bardziej, że na aukcji, jak klikniecie w Others, tutaj też można właśnie za tą walutę C sobie kupić czy skrzydełka, czy cokolwiek innego, tak?
Dobrze, co jeszcze o kostiumach, bo nie powiedziałam jednego. Macie coś takiego jak szafa, czyli closet. I tutaj, gdzie jest Get Girl, przepraszam, Get Gear, <laughs> to po prostu jak uzbieracie ileś tam sobie części, to klikacie na przycisk i dostajecie sobie za darmo BP. Kolejna rzecz to emblemy, tak? I tutaj o emblemach można gadać w nieskończoność, bo każdy robi co innego. Także po prostu te, które uważacie, że są dla Was najlepsze, sobie zakładajcie. Możecie też klikać Refine i sobie je troszeczkę edytować. Kolejne rzeczy to są jade'y i jade'y wsadzamy sobie do EQ. Jeżeli chcemy je ulepszyć, musimy pootwierać jakieś właśnie woreczki z jade'ami albo poulepszać EQ. Różnie to bywa, no ale po prostu zawsze jak jest tylko możliwe, jak jest tylko dostępne, to sobie klikamy, żeby je ulepszać, bo widzicie, że BP idzie w górę. Kolejna jakby kategoria to Dragonware i tutaj to jest troszeczkę bardziej skomplikowane, jeżeli chodzi o sposoby zdobywania tych takich dobrych, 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 ale im lepsze się postaracie zdobyć, im bardziej odpowiednie, tym więcej BP możecie zdobyć, także jak widzicie, są spore różnice i trzeba sobie szukać, zdobywać i tak dalej, i tak dalej. Teraz tytuł. Tytuł tutaj mam w zasadzie jako na dwa <laughs> rodzaje, dwie kategorie podzielone, z tego względu, że mamy tytuł tutaj, tak? I przy każdym, jak widzicie, jest zupełnie inna ilość BP bonus. No, ale też mamy <laughs> nie tylko tego typu tytuły, tak? Bo to jest tytuł, który nam się nad gildią wyświetla. Mamy też taki tytuł tutaj właśnie, gdzie pojawia się nam przed nickiem i żeby go sobie tam ulepszać, to klikamy zawsze na Go and Get Some i nas wysyła do sklepów, gdzie możemy sobie kupować medale, a medale później po prostu oddawać i klikać Promotion i dostajemy ten taki awans. Kolejna rzecz to są, słuchajcie, Mercenary, czyli nasz taki bocik, w którego możemy się przemienić. Tak samo jak mounty, które właśnie powiedziałam, że wspomnę o nich. Jeżeli chodzi o nie, to po prostu za samo kolekcjonowanie dostajemy sobie dodatkowe BP za nie.
Tak samo jak sprite'y, tak, tylko że sprite'y to akurat jakby kolekcjonować sobie możecie, ale najważniejsze są te, które macie w deploy, bo te tak jakby są z wami. No i po prostu karmiąc nasze pety, wybiorę jakiś, który ma mniejszy level, karmiąc nasze pety, po prostu jak one wbijają level, to dostajemy dodatkowe BP. Kolejna rzecz to jest taki w zasadzie album, w którym po prostu w zależności od tego, co tam nam się uzbiera, możemy odbierać różne rzeczy. No i dzięki temu, że sobie coś tam odbierzemy, tak, to wzrasta nam BP, a przy okazji jeszcze dodatkowe bonusy. No i ostatnia taka dość <laughs> nieoczywista rzecz to są skille. Dlaczego mówię, że nieoczywista? No bo z jednej strony jakby to nam zwiększa naszą siłę, tak? Ale z drugiej strony kto by pomyślał, że BP? No ja raczej nie, ja raczej o tym zapominam. Także jeżeli jesteście już na takim etapie jak ja, że już macie Awaken, tak, i tutaj sobie zbieracie w Infinite Dreamland, tak, punkciki, żeby sobie tutaj to ulepszać, to pamiętajcie, żeby poprzednie Silver Mech, Mechanic, Academic, żeby wszystko po prostu wyplusować sobie na maksa, bo to też daje nam BP i pomaga nam w sile oraz jakby kolejnych tutaj skillach. Także wydaje mi się, że to na tyle. Jeżeli coś pominęłam, to dajcie znać w komentarzach. No i mam nadzieję, że Wam się odcineczek podobał. Nie mogę się doczekać kolejnych Waszych propozycji z gier. Na pewno już się przymierzam do jednej, już robię miejsce na telefonie. Także komentujcie, czy tutaj pod filmem w komentarzach, czy na Discordzie, jeżeli jesteście, jest zakładka propozycje gier. No i cóż, żegnam się z Wami, także trzymajcie się cieplutko, pa pa!